Krótka będzie moja mowa, oto idzie Herodowa.
Herodowa.
Dobro. Twoje dziecko jest stworzone do jednej roli. Będę królową. Tylko ona pasuje na tę rolę.
Herodzie, Herodzie, co siedzisz na tronie, chociaż raz do roku, pomyśl ty o żonie.
A czego ci brakuje, Herodowo? Może gwiazdki z nieba?
Herodzie, Herodzie, gwiazdki mi nie trzeba. Na co Herodowej jakaś gwiazdka z nieba?
A może myślisz o niebieskich migdałach?
Herodzie, Herodzie, mój mężu królewski, co mi po migdałach w dodatku niebieskich.
A może ci się zachciało ptasiego mleka?
Herodzie, Herodzie, nie chcę ja i mleka, tylko daj pieniądze, bo krawcowa czeka.
Nie dam! Mało masz sukien?
Herodzie, Herodzie, nie znasz się na modzie. Te suknie są dawno niemodne.
Nie dam!
Herodzie, Herodzie, okrutny despoto, jak tam Herodowa mam się potąd.
Mam się dotąd.